Witajcie moi drodzy na kanale Zrób to Sam. Dzisiaj nowe doświadczenie. Będziemy patrzeć, czy da się przykleić Silk Clay i Foam Clay na różne materiały i czy będą się trzymać. Jak tutaj widzicie, mam tutaj obydwie masy w kolorze pomarańczowym i mam też różne materiały. Twardy plastik, to było pudełko po słodyczach. Oprócz tego mam balonik, materiał oraz karteczkę, małą karteczkę papieru. Balonik jest dosyć miękki. Będę naklejać po kawałku Silk Clay i Foam Clay i będziemy patrzeć, czy się trzymają tych powierzchni. Zaczynamy od Foam Clay. Tutaj taka jedna kawałeczek, jedna ciapka naklejamy na plastik. Teraz na balonik. Plastiku się trzyma dosyć dobrze, tak jak balonika. Tak od razu, ale zobaczymy, czy po wyschnięciu również się będzie trzymało. I na karteczkę. Tutaj mamy Silk Clay, inaczej plastelina jedwabna. I również naklejamy kawałeczek na każdy z tych materiałów. Silk Clay schnie od trzech godzin do dwudziestu czterech godzin, a Foam Clay o między dwa a trzy dni. Tutaj mamy napisane dwa a trzy dni i zobaczymy, czy po tym czasie te kawałki masy nadal będą się trzymały. Minęły dwadzieścia cztery godziny i masa jest w miarę dobrze zaschnięta. Zobaczymy, czy nadal trzyma się tych materiałów. Zaczynamy od balonika. I tutaj ten kawałeczek dosyć łatwo odchodzi, łatwo się go da zdjąć i właściwie się nie trzyma po przyklejeniu z powrotem. Ten drugi, ten jaśniejszy to jest Foam Clay, również się nie trzyma.
Zobaczymy, jak na pudełku plastikowym to wygląda. Najpierw Foam Clay w ogóle się nie trzyma. Silk Clay trochę łatwiej, ale jak się go pod, trochę bardziej, ale jak się go podważy paznokciem, to od razu odpada. Czyli ani balonik, ani plastik to nie są materiały, które można oklejać tymi masami. Teraz zobaczymy karteczkę papieru i materiał. Jest bardzo cienka karteczka. I masa trzyma się bardzo dobrze, obydwie masy. Można podważyć, ale podrzemy karteczkę, jeśli będziemy próbowali to ściągnąć. Tak samo Silk Clay. Tutaj się trzyma karteczki Silk Clay bardzo dobrze. Jeśli chodzi o materiał, to sytuacja jest podobna. Tutaj ciemniejsza kropeczka to jest Silk Clay, jaśniejsza to Foam Clay. Nie da się tego ściągnąć, chyba że bardzo mocno się pociągnie. Wychodzi na to, że spokojnie możemy używać materiałów i kartek do naklejania na nie właśnie od tych dwóch mas. Jeśli chodzi o plastik, baloniki, to niestety będziemy mieć z tym problemy. Masa się tego nie trzyma. Materiał i kartki się sprawdzają w tej roli bardzo dobrze. Mam nadzieję, że to doświadczenie się Wam podobało. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału oraz oglądania naszych pomysłów na rzeczy, które można zrobić samemu. Do następnego razu, cześć!